Dobry wieczór, witamy w nowym odcinku Działo się w Trójmieście. Dzisiaj wyjątkowe miejsce, Polsat Plus Arena w Gdańsku, bo to jest dla nas naprawdę wyjątkowy tydzień, derbowy tydzień. Pamiętajcie, że w niedzielę o godzinie 17:30 widzimy się tutaj na meczu pomiędzy Lechią Gdańsk a Arką Gdynia. A teraz lecimy z newsami. W poniedziałek informowaliśmy, że ruszają spotkania informacyjne o programie Czyste Powietrze. 21 sierpnia w godzinach od 17 do 19 w przystani sąsiedzkiej przy ulicy Widnej 2 mieszkańcy dowiedzieli się m.in. o dotacjach na kotły gazowe, bezpłatnych audytach energetycznych i aktualnych możliwościach wsparcia. Nabór wniosków trwa od 15 lipca bieżącego roku, a do rozdysponowania jest 70 milionów złotych dla około 3000 gospodarstw domowych. We wtorek wieczorem przy ulicy Żelaznej w Gdyni wybuchł pożar w mieszkaniu na drugim piętrze bloku mieszkalnego. W akcji brało udział 5 zastępów straży pożarnej, jednak życia 46-letniego mężczyzny nie udało się uratować. Jeden z sąsiadów próbował wynieść lokatora z ognia, zatruł się tlenkiem węgla i trafił do szpitala. Policja i prokuratura badają przyczyny pożaru z udziałem biegłego. W środowy poranek doświadczony żeglarz wypadł za burtę podczas rejsu w rejonie Portu Północnego w Gdańsku. Dryfującego w zimnej wodzie mężczyznę zauważyła załoga jednej z pogłębiarek i natychmiast ruszyła mu z pomocą, podejmując go na pokład łodzi ratowniczej. Poszkodowany został następnie przekazany ratownikom z jednostki Wiatr i przetransportowany do portu, gdzie trafił pod opiekę lekarzy. Stwierdzono u niego hipotermię. Tymczasem pozostawiony bez sternika jacht Milu dryfował po Zatoce Gdańskiej i ostatecznie rozbił się o falochron. Gdański Ogród Zoologiczny ma dla nas wspaniałą wiadomość. Do grona mieszkańców dołączyły nowe pisklęta, warzęchy czerwonolice oraz nandu szare. Myślę, że to wspaniała okazja, żeby wybrać się na rodzinną przejażdżkę lub spacer i popodziwiać urocze maluchy. A od piątku ruszamy z festiwalem Santander Letnie Brzmienia, który odbędzie się na Placu Zebrań Ludowych w Gdańsku. Więcej o nim opowie Wam Zuzia, ale ja mogę zapowiedzieć, że możecie wyczekiwać relacji na naszych social mediach, no i będzie się działo. I teraz coś, na co wszyscy czekają, czyli żart klasyczek. Przychodzi baba do lekarza, a lekarz też baba. Jasiek, chodź na sport, bo ja już tutaj nie dam rady.
Czas na wiadomości sportowe. Do piłkarskich derbów Trójmiasta pozostały już tylko 2 dni, a atmosfera wokół spotkania pomiędzy Lechią Gdańsk a Arką Gdynia z każdą godziną staje się coraz bardziej gorąca. Organizacyjnie wszystko jest dopięte na ostatni guzik. Kibice Lechii mogą liczyć na darmowe przejazdy SKM-ką, która będzie kursować między Gdańskiem Głównym a stadionem. Takich składów będzie puszczonych 4.
Liczba kursów tramwajów i autobusów jadących w kierunku Polsat Plus Areny Gdańsk również będzie więcej niż zwykle. Natomiast sympatycy Arki dojadą do Gdańska dwoma specjalnymi pociągami z Gdyni. Ze względu na komplet publiczności organizatorzy apelują, by pojawić się na obiekcie wcześniej. Wokół stadionu, jak i na samym obiekcie przygotowano bowiem liczne atrakcje, a samo spotkanie będzie kolejną okazją do uczczenia 80-lecia Lechii. My mamy nadzieję, że kibice, tak jak i my, żyją już tym meczem 24 godziny na dobę. No i do zobaczenia na stadionie. Tydzień temu mówiliśmy o rozwoju młodego piłkarza z Gdańska za granicą Kacpra Potulskiego, a dziś kontynuujemy ten wątek, tyle że w odniesieniu do innego nazwiska. Chodzi o Kacpra Urbańskiego, który jest o krok od zmiany klubu. Urbański prawdopodobnie pożegna się z włoską Bolonią i przeniesie się do hiszpańskiej Majorki. Informację o tym transferze podał dobrze znany w świecie futbolu Gianluca Di Marzio, który podkreśla, że rozmowy są już na ostatniej prostej. Koszykarze Trefla Sopot rozpoczęli przygotowania do nowego sezonu Orlen Basket Ligi. Skład jest już prawie skompletowany, a jednym z ostatnich ogłoszonych wzmocnień jest Brandon Sampson. 28-letni Amerykanin ma za sobą występy w NBA. W barwach Chicago Bulls rozegrał 14 spotkań. Z sopockim klubem podpisał kontrakt na jeden rok, ale umowa zawiera jednak okres próbny. Zawodnik musi najpierw przejść rozszerzone testy motoryczne i medyczne. To ważne, bo Sampson wraca do gry po rocznej przerwie spowodowanej kontuzją ścięgna Achillesa. Władze Trefla jednak liczą, że koszykarz po pełnej rehabilitacji będzie w stanie wnieść do zespołu doświadczenie i odpowiednią jakość. W minioną sobotę na stadionie przy Alei Grunwaldzkiej 244 w Gdańsku odbyło się wyjątkowe wydarzenie. 80. urodziny Stanisława Zielińskiego, jednej z najwybitniejszych postaci polskiego rugby, od dekad związanej z Lechią Gdańsk. Z tej okazji kilka pokoleń rugbistów spotkało się na murawie, rozgrywając pokazowy mecz. Całość była oddolną inicjatywą przyjaciół, dawnych kolegów z drużyny. My również dołączamy się do życzeń, gratulując pięknego jubileuszu i życząc kolejnych lat w zdrowiu oraz w sportowej pasji. W najbliższą niedzielę w Poznaniu rozegrane zostaną finały Mistrzostw Polski w siatkówce plażowej kobiet i mężczyzn. W turnieju zobaczymy najlepsze duetów w kraju, a wśród nich parę Aleksandra Chyła, Agnieszka Wołoszyn. Zawodniczka z Gdańska od lat tworzy z partnerką zgrany zespół, który regularnie plasuje się w krajowej czołówce. Obecnie w klasyfikacji generalnej zajmują szóste miejsce, ale finałowe rozgrywki to zupełnie inna historia i często przynoszą one niespodzianki. My jako kibice z Trójmiasta liczymy, że Chyła i Wołoszyn powalczą o podium i dostarczą powodów do dumy lokalnemu środowisku siatkówki plażowej. A teraz czas na Zuzię Madej i wydarzenia kulturalne.
Dzięki, Jasiek. No to teraz czas na mnie. Co będzie działo się w Trójmieście? W najbliższy weekend na Placu Zebrań Ludowych w Gdańsku odbędzie się kolejna edycja Santander Letnie Brzmienia. Kaja już co nieco wspominała, ale ja powiem troszeczkę więcej. Publiczność będzie mogła usłyszeć największe gwiazdy polskiej sceny. Na scenie pojawią się m.in. zespół Hej, Mrozu, Zalia, Edyta Bartosiewicz oraz Koma. To świetna okazja, by posłuchać muzyki na świeżym powietrzu w sercu miasta.
Natomiast w sobotę i niedzielę w zabytkowej twierdzy Wisłoujście w Gdańsku rozbrzmi festiwal Wisłoujście, największe polskie wydarzenie poświęcone muzyce elektronicznej. Na czterech scenach wystąpi ponad 100 DJ-ów, a całość dopełnią instalacje artystyczne i iluminacje świetlne. To obowiązkowy punkt dla fanów klubowych brzmień. 24 sierpnia w niedzielę od godziny 16 do 19 Ergo Arena zaprasza na kolejne rolkowisko. Bezpłatna jazda na płycie głównej hali, kilka specjalnych stref, od nauki podstaw przez freestyle slalom, aż po jazdę szybką, a także możliwość wypożyczenia sprzętu. To doskonała propozycja na aktywne zakończenie weekendu. Tego samego dnia, 24 sierpnia, Gdańsk będzie gospodarzem targów terrarystycznych Exoticarium. To prawdziwa gratka dla fanów egzotyki. Będzie można zobaczyć rzadkie gady, płazy, bezkręgowce i rośliny, a także zdobyć wiedzę od pasjonatów i wystawców z całej Polski. Jasiek o derbach już powiedział dość dużo, ale przypominam, derby Trójmiasta, Arka Gdynia kontra Lechia Gdańsk odbędą się już w niedzielę 24 sierpnia o godzinie 17:30. To jedno z najbardziej wyczekiwanych spotkań piłkarskich w regionie, które zawsze przyciąga tysiące kibiców i gwarantuje ogromne emocje na trybunach i poza nimi. Oczywiście ja też tam będę, jeżeli chcecie mnie znaleźć, to trzeba dobrze szukać. Jak widzimy, pogoda nas nie rozpieszcza, wieje, jest dość chłodno, ale miejmy nadzieję, że w końcu wyjdzie słońce.